Wyobraź sobie, że Twoje sprzęty domowe zaczęły Cię rozumieć. Pralka zaczyna prać, gdy o to poprosisz. Zmywarka sama rozładuje naczynia. A zamrażarka wyjmie kurczaka, o którym Ty zapomniałaś na obiad. Fikcja? Powoli zaczyna być prawdą. Nie wierzysz. I masz do tego prawo. Moim zadaniem z kolei jest pokazać Ci, że to zaczyna się dziać. A pierwszym w tym kierunku krokiem jest właśnie ten robot sprzątający. MOVA P50 Ultra. Dzisiaj się nim zajmiemy, pokażę Ci, co ona potrafi. Intro i zaczynamy. Oglądaj do końca. Na pewno słyszałaś o czacie GPT. No bo kto w tych czasach nie słyszał o czacie GPT? Ten robot jest zasilany sztuczną inteligencją, dzięki czemu słyszy nasze komendy i je wykonuje. Robi to rewelacyjnie. Natomiast zacznijmy może od tego, jak ten robot wygląda, bo gdy przyszedł do nas w pudełku, wyglądał monumentalnie. Pudełko było ogromne, sam robot też jest sporych rozmiarów, ale jak zaraz pokażę Ci, co on robi, to przestanie to mieć dla Ciebie jakiekolwiek znaczenie. Mimo wszystko jest bardzo kontaktowy, no kontaktowy też. <laughs> Mimo wszystko jest bardzo wygodny i łatwy do ustawienia, ale co on tutaj zawiera? Najważniejsze jest to, że jest autonomiczny, to znaczy sam się czyści, sam opróżnia worek na kurz, sam dobiera sobie czystą wodę, oddaje brudną, sam czyści stację, sam czyści swoje nakładki mopujące, sam również je suszy. Absolutnie nie musimy przy nim nic zrobić. Udowodnię Ci to, bo robot jeździ u nas od 3 tygodni, dzień w dzień i zaraz zobaczysz, jak on wygląda, bo zupełnie go nie myliśmy. To będzie najlepsze. Dobrze, przejdźmy przez szereg jego funkcji. Pokażę Ci tutaj wszystko, co musisz wiedzieć o tym robocie, aby świadomie podjąć decyzję o zakupie. Ale przejdźmy najpierw do tego, jak on sprząta, jak mopuje i odkurza, bo to, sorry, ale wszystkich nas najbardziej interesuje, bo po to tutaj prawdopodobnie przyszliście, prawda? W wielkim skrócie robi to świetnie. Dlaczego? Dlatego, że został wyposażony w 2, 3, może i więcej niesamowitych funkcji, które sprawiają, że jego sprzątanie jest bardziej efektywne. Zacznijmy może od miotełki. Jak zobaczymy pod spód robota, oczywiście tak jak klasyczny robot, ma szczotkę boczną oraz ma również szczotkę główną. Co jest w nich inne? Ponieważ obie nie są takie, jak dotychczasowo znamy. Po pierwsze, szczotka boczna wysuwa się. Wysuwa się, dzięki czemu lepiej czyści krawędzie, zakamarki, dzięki czemu jest w stanie wyczyścić kąty w naszym domu. Czego bardzo często Wam brakowało z tego, co obserwuję, że ta funkcja byłaby pożądana. No i jest. I sprawdza się super. Dzięki temu jest w stanie wjechać, nawet gdy jedzie nam obok wyspy, gdzie ona jest delikatnie podniesiona, nawet wysprząta pod nią. Gdzie myślałam, że to jest wszystko tak fajnie scalone, a nie. Tam jeszcze też coś znalazł. Jeżeli chodzi o szczotkę główną, również będzie bardzo ważna dla właścicieli długich włosów, psiarzy, kociarzy, czyli właścicieli czworonożnych przyjaciół. Dzięki tej szczotce włosy nawijają się w ogóle.
Zobaczcie, jak ta szczotka wygląda. Mamy zastosowaną tutaj zupełnie inną technikę, aby włosy, które gdzieś tam robot napotyka na swojej drodze, totalnie nie były dla niego przeszkodą i też dla Was nie były czymś, co nastręcza Wam problemów podczas czyszczenia tego robota. Ta szczotka została zaprojektowana w ten sposób, aby wszystkie włosy przecinać, dzięki czemu żywotność szczotki jest o wiele dłuższa. Dzięki czemu włosy nie nawijają się. Sama szczotka jest bardzo ciężka, ona jest niesamowicie solidna i jak zobaczycie w tym miejscu, ona jest wyposażona po prostu w ostrza. Przecina wszystkie włosy, które blisko niej się nawiną. Sama szczotka jest wyposażona we włosie oraz w taki silikon, który fajnie wytrzepuje kurz z dywanów i super sobie z nim radzi. Jak widzicie, robot jeździ 3 tygodnie, nie ma tutaj żadnych włosów. To nie jest właściwie włos. Mamy Alitę, ja jestem właścicielką długich włosów i wszystko to, co tutaj gdzieś się nawinęło, jest po prostu przecinane. Ta szczotka jest zupełnie czysta, a przede wszystkim w ogóle nieuszkodzona. Ma czujnik zderzeniowy, ma oczywiście czujniki spadku, aby był bezpieczny na schodach, na jakichś krawędziach. I jeżeli chodzi o samą nawigację, mamy tutaj nawigację LiDAR oraz mamy kamerę, która właśnie wykorzystuje technologię sztucznej inteligencji i na niej skupimy się teraz nieco dłużej, ponieważ sama kamera jest w stanie wychwycić zagrożenia dla robota. Na zasadzie, że jest w stanie przewidzieć, że w danym miejscu na przykład może się zablokować, więc robot będzie tam bardziej ostrożny. Dodatkowo możecie oglądać swój dom w czasie rzeczywistym przy użyciu właśnie tej kamery. Gdy dostaniecie jakiś alert, że woda wylała, coś się stało w domu, a jesteście na wyjeździe, możecie sprawdzić i posłać robota w dane miejsce i zobaczyć, co się dzieje. To jest super pod tym względem, że kamera, gdy zostanie wywołana z aplikacji, informuje nas cały czas, właściwie robot nam informuje, jeździ i mówi, że kamera jest włączona. Tutaj nad tą kamerą możecie mieć 100% kontroli, na zasadzie możecie dać jej możliwość robienia zdjęć przeszkód, które napotkała na drodze, żeby na przykład udowodnić mężowi, że te skarpetki jednak tam leżały, chociaż miały być w koszu, to teraz będziecie mieć czarno na białym zdjęcie przez robota. Przepraszam, wszystkich panów, robot was wkopie. Chyba że panie, no to tutaj działa to w dwie strony. Dodatkowo może monitorować waszego zwierzaka, może robić mu zdjęcia czy tam gify. Jeżeli macie małego psiaka i musicie iść do pracy, ja bym bardzo podziękowała za taką funkcję, gdy nasze psiaki były małe, gdy nie wiemy, jak one sobie radzą w domu i co tam się wydarzyło, to ta kamera jest w stanie Wam to pokazać, a potem możecie monitorować, co pies robił przez cały dzień.
Oczywiście tą funkcję możecie wyłączyć z poziomu aplikacji, jeżeli ktoś sobie jej nie życzy albo nie chce jej używać. Natomiast z mojej perspektywy jest to naprawdę fajne odkrycie i świetnie to działa. Dzięki temu kamera na bieżąco wychwytuje zabrudzenia, jest w stanie zlokalizować, gdzie tych zabrudzeń jest więcej. Jest w stanie zlokalizować Was, ponieważ sztuczna inteligencja, do tego właśnie powoli dochodzimy, która jest tutaj wbudowana, po prostu Was słucha. Dzięki czemu, gdy Wy mówicie Mova, hej Mova, posprzątaj tutaj, tylko w języku angielskim. Niestety jeszcze nie mamy języka polskiego wbudowanego w Movie do Mowy. Czekamy na to, prawdopodobnie przy jakiejś kolejnej aktualizacji taka funkcja, mam nadzieję, że się pojawi. Na razie musimy mówić do niej po angielsku, ale gdy już wywołacie ją i powiecie do niej posprzątaj tutaj, ona Was zlokalizuje, przyjedzie i posprząta tam, gdzie stoicie.
Hej Mova.
I'm here.
Clean here.
Okay, I'll end the task and come to clean. Please stay put for a moment while I locate you. Found you. Coming to clean now.
Możecie powiedzieć z kuchni, gotując, hej Mova, posprzątaj kuchnię. I Mova pojedzie, posprząta kuchnię.
Hej Mova.
I'm here.
Clean kitchen.
Okay, start to clean the kitchen. Make sure the door is open.
Naprawdę świetnie sobie działa. Jesteście w stanie ustawić ją na wszelaki sposób. I tutaj płynnym ruchem przejdziemy może do mopowania, a później do aplikacji i wtedy dojdziemy do tego, jak możecie ją ustawić i dostosować do swojego domu. Bo jeżeli chodzi o mopowanie, również zastosowano tu szereg innowacji. Po pierwsze, primo i najważniejsze, robot jest wyposażony w dwa obrotowe mopy. One szorują naszą podłogę, one unoszą się, gdy wjeżdżają na przykład na dywan, gdy wjeżdżają w miejsce, w którym nie chcecie, aby mopowały. Zostają w stacji, gdy na przykład robot jedzie posprzątać dywan, albo gdy ma tylko i wyłącznie Wam odkurzyć, nie chcecie, aby mopował, on sobie zostawi oba mopy w stacji i absolutnie nic Wam nie zamoczy. Jest to bardzo inteligentne i działa bardzo sprawnie. Natomiast te mopy mają jeszcze jedną bardzo ważną funkcję. One wysuwają się, dzięki czemu świetnie czyszczą krawędzie, świetnie czyszczą przestrzenie dookoła nóg, na przykład stołu. Dodatkowo są w stanie wyczyścić Wam na przykład cokół pod kuchnią, który jest zazwyczaj po prostu głębiej. Robot będzie wjeżdżał tam pupką, I Wam wszystko wysprząta. To jest bardzo fajna funkcja, ponieważ dotychczas roboty, które nie mieściły się, po prostu nie sprzątały w takim miejscu. Natomiast ten gdzieś tam się wciśnie, jeżeli oczywiście będziecie tego chcieli i ustawicie to z perspektywy aplikacji. Po posprzątaniu robot wraca do stacji i sam się czyści. I czyści się bardzo dobrze. Oczywiście funkcję czyszczenia również jesteście w stanie sobie dostosować, jak tylko chcecie. Robot pierze nakładki mopujące, robot myje stację dokującą, robot suszy nakładki mopujące i co ważne, robot zarówno czyści, jak i suszy w bardzo wysokiej temperaturze. Do takiego stopnia wysokiej temperaturze, że dostaniemy w aplikacji informację o ostrzeżeniu, aby nie wkładać tam paluchów. Oczywiście, jeżeli macie dzieci albo psiaki, to możecie temperaturę zarówno czyszczenia i prania nakładek mopujących, jak i suszenia dostosować z aplikacji. Tutaj kolejna inteligencja w tym robocie. Robot sprawdza, czy nakładki są suche. I jeżeli nakładki są nadal wilgotne po tym czasie, który ustawiliście mu, na przykład, że ma suszyć się 3 godziny, poinformuje Was o tym, że prosi, abyście wydłużyli mu czas suszenia nakładek, żeby on był w stanie je dosuszyć. Od czego to zależy? Od wilgotności powietrza, od pory roku, od wielu czynników, od wilgotności, którą mamy w domu. I tutaj jesteście w stanie sobie to wszystko dostosować, razem będąc z robotem po prostu w kontakcie. Sama stacja wygląda w ten sposób. Po otwarciu górnej klapy mamy dwa zbiorniki na czystą oraz brudną wodę. Oczywiście robot informuje, że brakuje mu czystej wody albo tej wody brudnej jest za dużo. Warto też o tym pamiętać. Gdybyście jednak zapomnieli, to on Wam o wszystkim powie. Niżej, otwierając tą klapę, mamy tutaj zbiornik, worek na kurz oraz zbiornik na detergent. Ponieważ robot sam dostosowuje sobie ilość detergentu. Bardzo fajne jest to, że zbiornik na detergent znajduje się tutaj. Nie ma tutaj dedykowanego detergentu, który musicie kupić specjalnie, żeby pasował do środka. Nie. Po prostu macie tutaj zbiornik na wodę i detergent tylko i wyłącznie musi być przeznaczony do robotów. Mieszacie, wlewacie i wkładacie do robota. Gdy się skończy, po prostu bierzecie detergent ponownie, dolewacie, mieszacie i macie go znowu. To jest super opcja, bo czasami te detergenty dedykowane do niektórych robotów ciężko jest zdobyć, natomiast tutaj zupełnie nie musicie się tym przejmować. No i sprzątanie wygląda po prostu bardzo dobrze dzięki temu, że ten detergent został zastosowany, a nie myjemy tylko i wyłącznie samą wodą. Dzięki temu otrzymujemy efekt bardziej czyszczenia, a nie przecierania i takiego odkurzania podłogi. To skoro wiemy, że robot ma zastosowaną technologię FlexReach, CleanLift, AI, Masa mądrych słów. To przejdźmy do aplikacji, która tutaj też jest bardzo bogata. Na samym początku wita nas pierwszy ekran, który jesteśmy w stanie dostosować sobie. Tutaj możemy ustawić najważniejsze funkcje, jak na przykład sprzątanie po posiłku, osobne sprzątanie łazienki. Gdy wchodzimy do środka, oczywiście mamy mapę całego naszego domu. Jesteśmy w stanie ustawić kolejność sprzątania. Czy najpierw ma posprzątać kuchnię, później salon, później przyjechać do pokoju. W zależności jak chcecie, jak bywacie, jesteście w stanie to ustawić. Możecie to też zostawić jej, żeby robiła to tak, jak jej jest wygodnie. Możecie oczywiście ustawić harmonogram, ale z racji, że ona tak dobrze działa na komendy głosowe, my po prostu wywołujemy ją, gdy wychodzimy z domu i ona rusza do sprzątania. Po prostu cieszy nas to. I dlatego nawet nie ustawiałam jej harmonogramu, bo po prostu to, że ja mogę do niej powiedzieć, a ona to wykonuje, dla mnie jest tak bardzo satysfakcjonujące, że nawet tego harmonogramu nie dotknęłam. Kolejna rzecz, taka nowość, którą mamy tutaj zastosowaną, jesteśmy w stanie ustawić jej, gdzie mamy firany. Zazwyczaj były to po prostu blokady, jakieś strefy niedozwolone, natomiast tutaj ona wie, że w tym miejscu są firany, które na przykład leżą na ziemi i jest w stanie nieco inaczej się do nich ustosunkować, czyszcząc w ich pobliżu. Tryb sprzątania i czyszczenia jesteście w stanie wszystko ustawić z aplikacji. Dodatkowo, co fajne, robot jest bardzo sprytny. Wybiera najlepszą drogę powrotu do stacji, taką najkrótszą i widać to od razu, że nie jedzie on jakby na takim zaprogramowanym trybie, tylko na takim rozumowaniu rzeczywistym, co jest super, gdy na przykład wchodzi pies, pojawia się dziecko, jakieś pojawiły się dodatkowe zabawki dookoła, bądź nowe sprzęty, jest w stanie zlokalizować to wszystko i na to zareagować. Dodatkowo z poziomu aplikacji możecie włączyć funkcję, gdzie na przykład staliście w kuchni i robiliście obiad, albo dziecko bawiło się na dywanie, a Mova w tym czasie sprzątała. Możecie włączyć jej funkcję, dzięki czemu ona, sprzątając cały salon i lokalizując, że dziecko bawi się na dywanie, po zakończeniu czyszczenia wróci i sprawdzi, czy ono nadal się tam bawi, czy ona może dosprzątać sobie ten dywan. Super, super! Słuchajcie, to są takie funkcje, które dla nas, gdzie testujemy sporo tych robotów, naprawdę są mega odkrywcze, bo widzimy, jak bardzo poszło to dalej. Wiemy, jakie jest użycie akcesoriów, które wymagają czyszczenia bądź zmiany. Bardzo ważna informacja, ponieważ część z Was mogła odnieść wrażenie, gdy powiedziałam, że mówimy do niej po angielsku, że ona też będzie mówiła do nas po angielsku. Tak, jeżeli mamy włączony tryb odbierania komend głosowych, natomiast jeżeli ten tryb nie jest dla Was istotny i go po prostu wyłączycie, to Mova normalnie mówi do Was po polsku. Więc jeżeli dla kogoś ważniejszy jest właśnie taki język albo nie czuje się, żeby mówić do niej po angielsku, to jak najbardziej może uruchomić sobie język polski, ustawić harmonogram i w ogóle z nią nie rozmawiać, no nie? My chyba lubimy rozmawiać z robotami, więc u nas to jest nawet Mikołaj, nawet nasz syn chodzi i mówi hej Mova, hej Mova, no nie? I Mova reaguje. Możemy też ustawić, aby zupełnie ignorowała nasze dywany, ze względu na to, że wiemy, że są bardzo włochate, wysokie i puchate i nie chcemy, aby gdzieś tam się zablokowała, bo wiadomo, że ona to jest niskie podwozie i bardzo, bardzo grube dywany no, nie są wskazane w przypadku takiego robota i jego walki z nimi, bo wtedy tak to będzie wyglądać. Jeżeli macie niskie dywany, wykładziny, poradzi sobie bez problemu. Natomiast grube dywany, szagi, fluffy i tak dalej, no tutaj jednak będziecie potrzebować swojej ręki i w tym przypadku Mova nie będzie chętna do sprzątania. Mamy tutaj też funkcję automatycznego czyszczenia powtórnego. Gdy kamera jest odpalona i robot może monitorować sobie przestrzeń tą kamerą, monitoruje również zabrudzenia, dzięki czemu te bardziej zabrudzone miejsca on po sprzątaniu całego salonu, czy tam po sprzątaniu całego domu wróci, aby jeszcze dodatkowo doczyścić. Mamy tutaj też funkcję automatycznego zdejmowania nakładek, którą możecie wyłączyć, bo w sumie cały robot i każdą jego funkcję, każdy jego aspekt jesteście w stanie spersonalizować pod siebie. I oczywiście możemy tutaj ustawić mu czyszczenie wzdłuż kierunku podłogi, czyli jeżeli macie panele, to żeby nie jeździł po prostu w poprzek, tylko jeździł wzdłuż paneli. Możemy nazwać mu każde pomieszczenie, możemy nazwać mu strefy, na przykład strefa relaksu czy strefa dookoła zwierząt, ponieważ robot też jest nastawiony bardzo mocno na wasze zwierzaki domowe, na zasadzie, że może na przykład zwrócić większą uwagę w miejscach, gdzie macie legowisko, aby dokładniej je posprzątać. Jest tutaj szereg funkcji, które naprawdę pomagają. Dla kogo jest ten robot? Dla osób, które mają duże domy, duże mieszkania, są posiadaczami psów, szukają takich nowinek, cenią sobie komfort po prostu. Sam robot ma bardzo dużą moc ssącą, bo aż 19 tysięcy paskali i wbrew pozorom działa bardzo cicho. Może bardzo, działa po prostu cicho. Na zasadzie, że jest w stanie sprzątać, a my jesteśmy w stanie robić swoje obowiązki domowe i nie przeszkadzamy sobie wzajemnie. Raz, że on reaguje, jak ja chodzę po domu i mnie nie próbuje przesunąć, tylko po prostu mnie omija i wzajemnie sobie nie przeszkadzamy. Dwa, on nie przeszkadza mi natężeniem hałasu, co jest też bardzo istotne, szczególnie gdy na przykład macie małe dzieci, które, jak wiemy, Po prostu może ktoś kuć na zewnątrz młotem pneumatycznym, ale wystarczy, że zaskrzypi podłoga i oczy jak 5 zł, no nie? Naprawdę bardzo, bardzo dobry robot. Aktualnie również w promocyjnej cenie dostaniecie ją w popularnych sklepach w Polsce jak RTV Euro AGD i inne tego typu. Zapraszamy Was do opisu, ponieważ tam znajdziecie wszystkie informacje, tam znajdziecie przekierowanie do strony. I co? Tyle z naszej strony. Mam nadzieję, że pokazałam Wam coś takiego zupełnie innego i naprawdę innowacyjnego. W moim odczuciu ta technologia naprawdę poszła do przodu. Jara mnie to strasznie. Jestem ciekawa Waszych opinii na ten temat. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy taki robot z technologią AI jest jak najbardziej dla Was ok i jest dla Was pożądanym, czymś fajnym i czymś, co chcielibyście, aby było u Was w domu, czy jednak podchodzicie do tego z dystansem. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. No i co? Tyle w tym materiale. Zapraszamy do opisu, dziękujemy za uwagę i będzie nam bardzo, bardzo miło, jeżeli zostawicie coś po sobie, jakieś chociaż serduszko, że oglądaliście ten materiał i dotarliście do tego punktu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Bye!
She said that she hate me, I hate me too. I can always tell when you're lying, girl, you're see-through. All these miles away, yeah, I just wanna see you. Baby, give me good faith, she hit me like seafood. Remember when I saw you?